Witajcie na moim kanale Czarownica Albina. Dzisiaj przedstawiam kolejną kartę Wielkich Arkan i tą kartą jest karta kapłana, która ma numer 5. W kolejności jest szósta, bo głupiec ma 0, więc to jest karta szósta, ale o numeracji 5. Piątka to oznacza taki piąty element pięcioksięgu i uosabia ona wiarę i wiedzę, bo na niektórych kartach jest jako wiara. No to są różne rodzaje kart, ale w większości jest przedstawiana jako kapłan, tam arcykapłan, papież. I tu Wam pokażę, mam takie dwie, bo takimi się posługuję. I tu jest jako kapłan, a tu jako papież. Więc to jest takie uosobienie tej karty, czyli mówi nam o tym, że zdobywana jest władza z własnej i takiej nieprzymuszonej woli. To tyle, jeśli chodzi o taki wstęp i jak ta karta wygląda. Czyli jest to starsza taka osoba, papież, to ma tam te swoje wszystkie insygnia i jest to taki mistrz duchowy, można powiedzieć. I też w astrologii jest przedstawiany jako znak zodiaku byk, czyli taki ziemski, ale byk w sumie jest żywiołu ziemia. Jest to tak jak ziemia jest taką wierną, czyli jest solidna, ale taka powolna w ruchach, tak? Czyli takie rozmyślanie, taka duchowa sprawa. I czyli wydajna jest, płodna i praktyczna, czyli ten kapłan zawiera tą i wiarę, i wiedzę dużą. Czyli porównując w astrologii tego kapłana do byka, to mamy tutaj, że byk jest też taki tradycjonalista i taki konserwatywny w takich swoich przekonaniach i dążeniach. I tu można właśnie taką analogię odnieść, ale jest też rozwlekły, uparty, leniwy i hedonistyczny taki. Czyli Poświęca się tam dla rodziny byk. On się może poświęcać dla tradycji, dla swoich przekonań. I do takiego konserwatyzmu będzie się to odnosiło, jeśli chodzi o kapłana, że takim więźniem jest swoich, tak prostym językiem, swoich przekonań. No to tak w odniesieniu do astrologii, żebyście sobie wyobrazili tego kapłana. Ja tak właściwie odnoszę się tak, karty tak wiążę z astrologią, bo tą astrologią się zajmuję, więc będę takie porównania robić, a wy sobie sami wybierzecie, który kierunek jest dla was lepszy, bo te znaki zodiaku są mi pomocne przy jakichś tam rozkładach. Ale można tylko się sugerować kartą i tarot brać tak, jak jest na tej karcie. Czyli to, co widzimy i tą kolejność, jaka jest w tej karcie, w tych arkanach wielkich. Czyli od tego głupca doszliśmy, to tak jakby głupiec, idąc przez swoją drogę, napotyka te wszystkie karty, czyli tą jedynkę maga już spotkał, dwójkę kapłanka, czyli ta papieżyca, taka opiekunka duchowa, cesarzową, to jest kolejna kobieta, czyli druga, ten ideał kobiety, matki, uosobienie płodności, i cesarza jako mężczyznę, czyli to teraz jest kolejny mężczyzna, czyli trzeci. Pierwszy był mag, drugi był cesarz, którego spotkał głupiec na swojej drodze do ostatniej karty arkan. I teraz spotyka trzeciego mężczyznę, którym jest kapłan. I każdy z tych mężczyzn uczy czegoś, czyli zdobywa od nich tą wiedzę w tej wędrówce, w swojej podróży od narodzenia tam do świata. I ten kapłan jest takim męskim opiekunem, bo kapłanka była takim duchowym oparciem, takim stróżem, a kapłan jest teraz, który go prowadzi przez swoją wiedzę i taką wiarę do takich nauczań wewnętrznym, takim jest wewnętrznym przewodnikiem dla tego głupca.
W przeciwieństwie, czyli tą taką duchową stronę niż cesarz, który jest taką ziemskim, tym życiem, które się toczy. A tu już jest taki ojciec duchowy, edukuje tego głupca o systemie wiary, może być to doradca też, firmy, organizacje, grupy jakieś religijne, więc to wszystko na swojej drodze, jak spotyka ten głupiec, to ten kapłan to odzwierciedla, czyli jest takim duchowym przewodnikiem, takim praktycznym, czyli uczy go takich wartości moralnych, takich takiego nauczyciela, który po prostu pokazuje mu rozsądek, pokazuje mu takie normy społeczne, hierarchię, jest takim pośrednikiem między siłami wyższymi, czyli między duchowością a ludźmi, czyli tym głupcem, jakbyśmy to wzięli do tego. Czyli symbolizuje ten kapłan na tej drodze tego głupca wszystko to, co jest święte, czyli moralne, uczciwe. I on daje temu głupcowi te świadectwo tej moralności, uczciwości, świętości. Czyli jest takim autorytetem moralnym, nauczycielem, już tak podsumowując, dla tego głupca. I też przedstawia ta karta i w rozkładzie będzie ona taką funkcję, czyli taki nauczyciel, prawnik, kapłan, językoznawca, terapeuta, przyjaciel. Osoba, która wskazuje takie cele życiowe. I to jest takie, że ma charyzmę, ma takie wsparcie duchowe dla tego głupca i też silną taką samokontrolę, ale też jest tym konserwatyzm taki, takie przywiązanie aż nadmierne do tej takiej świętości, moralności, do tych autorytetów. Więc to takie dwie strony przyjmuje. Więc ta karta będzie symbolizowała, jak się znajdzie w rozkładzie u Was, to będzie symbolizowała wszystko, co jest uczciwe, wszystko to, co jest moralne. Nie ma tam odstępstwa od tego w takim pozytywnym znaczeniu.
Wiarę będzie pokazywała, mądrość, rozsądek, ale też i takie normy społeczne i taką niby prostolinijność, czyli tam nie będzie jakiegoś, takie duchowe będą, chociaż wbrew pozorom to nie jest tak do końca, że to taka hipokryzja przemawia przez tego kapłana, czy przez tego papieża, bo nie można mówić, że papież nie ma bogactwa, bo te materialne rzeczy też przyciąga, czyli wewnętrznie jest niby duchowo bogaty, ale na zewnątrz ukazuje takie bogactwo, bo ma te wszystkie insygnia, siedzi na tronie i jest kim, i jest wysoką osobowością i jest materialnie bogaty, bo nawet w odniesieniu do astrologicznego byka, to byk też przedstawia w układzie horoskopowym tą materialną stroną i te podejście takie. I to, że on, kapłan też, tak jak podobnie byk, ciągnie takie te wzorce już ustalone, już takie ustalone normy i on nim się dostosowuje, on nie wytwarza nowych jakichś zasad, tylko już głosi te ustalone, a byk też czerpie swoją wiedzę już z dokonanych dzieł, czyli z książek, z wynalazków i to przekuwa w pieniądz. I tu można się odnieść, że kapłan niby mówi, że lepiej być niż mieć, to właśnie się w tym okazuje, że to jest taka hipokryzja, bo na zewnątrz pokazuje co innego, a w środku ten duch jego mówi, że to nie ma znaczenia. I tak jest podobnie też z bykiem, bo byk po cichu zbiera majątek, tak do siebie, nie że społecznie, tylko tak do siebie i po prostu dopiero jak już nagromadzi tyle, to będzie się tym chwalił i będzie tam swoją rodzinę rozpieszczał. To jest w takim odniesieniu astrologicznym, czyli byk się poświęci dla tych właśnie takich spraw rodziny i ten kapłan też się poświęca dla tej swojej wiary, dla głoszenia tych ideałów, dla tej świętości, dla takiej moralności. I to jest ten jego taki pozytywny klucz w karcie, czyli taki autorytet, jak już mówiłam, taki przyjaciel, taki kapłan, taki można powiedzieć, taki spowiednik, taki duchowy ojciec. Czyli można go spotkać tam w firmie jako takiego doradcę. Może też być szefem w takim już negatywnym znaczeniu, że będzie, przypuśćmy, bardzo miał konserwatywne podejście, czyli będzie się też odnosiło to do rodziny, że na przykład to najstarszy senior rodu będzie miał takie, że nie będzie uznawał innego małżeństwa, tylko musi być zalegalizowane, kościelne, konkordatowe, bo cywilny to dla niego to jest niemoralne, więc musi być chrzest, musi to wszystko tak w świętość być ubrane. Czyli będzie zwiastował, że na przykład nie zgadza się z tym związkiem tam w rodzinie, ale też będzie mówił nam o karierze zawodowej, będzie też mówił nam o awansach społecznych, będzie nam mówił o rozpoczęciu jakiejś nauki, czy jakiejś podróży. Wszystko to z wiedzą związane, ale też i z wiarą, czyli ta tradycyjność, te takie przekonanie do tych wartości moralnych, więc on będzie to uosabiał i będzie nam ta karta mówiła też, czyli takim kluczem pozytywnym, już podsumowując całą tą kartę, bo to taki wstęp zrobiłam, ale podsumowując całą tą kartę tego kapłana, na to co patrzycie, musicie się wczuć, dostrzec każdą cząstkę tej karty. I tak jak wcześniej mówiłam, są to dwie karty, jeszcze tam trzecie, czwarte, dziesiąte i w każdej coś dostrzeżecie. Ale ta wspólna to jest takie właśnie, że ta wiara, wiedza i takie zdobywanie z własnej nieprzymuszonej woli tej wiedzy i tej wiary takiej. Czyli uosabnia to autorytet moralny, już podsumowując, i to będzie kluczem do pozytywnym takim w rozkładzie jaśnienia. Doświadczenie i wiedzę, taką refleksję duchową, tak o czym mówiłam. Tradycjonalizm, czyli ten konserwatyw, że będzie ściśle przestrzegał tych reguł, które są, będzie wierny jakimś tam idejom, więc będzie to szacunek będzie przedstawiał, że to z nim się każdy liczy, on ma szacunek, taki senior domu, taki dziadek można powiedzieć, bo to już jest starszy mężczyzna. Będzie miał rozsądek i będzie taki obiektywny w swoim sprawiedliwym osądzie. Czyli to jest taki I taki zorganizowany, taki ułożony, wszystko tak hierarchicznie ułożone, że trzeba najpierw tam wziąć ślub, potem trzeba dzieci ochrzcić, potem trzeba, nie można się rozwieść, nie można tam być chwiejny w swoich założeniach. Czyli to jest taki autorytet. I klucz negatywny do tych kart, bo będzie też w rozkładzie, w zależności co tam będzie przy tym kapłanie, to ten będzie pokazywał nam odwrotność tych pozytywnych, czyli fałszywy autorytet. Nie już autorytet moralny, ale fałszywy autorytet moralny. Taką hipokryzję i wykorzystywanie sytuacji do pozycji, czyli taka obłuda, fałsz, nienawiść, nietolerancja, czyli że nie będzie tolerował, jeżeli ktoś tam przed ślubem będzie spał, czy jeśli ktoś będzie tam niezgodnie z wiarą żył niemoralnie, to on będzie nietolerancyjny. Obsesyjny, wręcz fanatyczny będzie, taki ortodoksyjny w takich tych, bo to wszystko odnosi się do wiary. Kapłan jest tą wiarą, ta karta. Czyli będzie się do wszystkich tych wierzeń odnosił, w zależności kto jak tam uznaje. I będzie taki przedstawiał też bunt przeciw zasadom tym wszystkim, czyli takie przeciwieństwo będzie w negatywnym rozłożeniu. Będzie też mógł oznaczać, że patologiczny to jest ojciec, nie taki senior, który mądry i stateczny, rozsądny, zorganizowany, tylko taki patologiczny ojciec. Albo brak ojca będzie nam mówiło w rozkładzie, albo będzie nam mówiło, że ojciec jest alkoholik czy narkoman, nadużywa czegoś, czy tam. Jeśli chodzi o zdrowie, ta karta będzie nam pokazywała, że będzie nasze zdrowie długo. Dożyjemy starości, spokojnej starości, bo ta karta to uosabia, jeżeli mamy o zdrowiu mówić. Jeżeli mamy mówić o układzie takim krwionośnym, to może być to taki odpowiedni, że będą jakieś zaburzenia, czyli nadciśnienie może być, otyłość, jakieś choroby trawienne, żołądkowe, jakieś nowotwory. Będzie właśnie o tym nam karta mówić, jeżeli będziemy to rozpatrywać w aspekcie zdrowia, ale też na przykład jako miejsce to będzie nam mówiła że to kult religijny, jakaś sekta, dom starości.
urząd stanu cywilnego, bo to on kościelny, ale też może być, że będzie się buntował przeciw temu biuro matrymonialne i też Kościół jako instytucja, czyli to miejsce, gdzie możemy go spotkać i może to dotyczyć w tym kluczu w tarocie. Czyli jako osoba to też senior rodu, powiernik, spowiednik, taki psycholog, no taki duży, ale też taka dewotka, czyli będzie radca prawny, też guru w jakichś sektach, bo też oni mogą zakładać te sekty, bo to jest tak właśnie związane z tym takim przeciwieństwem moralności. Także o tyle o kapłanie i jaką wiedzę posiadałam, tak Wam przekazałam. Jeszcze sami sobie wejdźcie w te karty, popatrzcie na nie, co czujecie, jaką one spełniają rolę, z horoskopami połączyć, z żywiołem ziemi, z bykiem i z papieżem, i z arcykapłanem, z kapłanem i z wiarą, ze świętością, moralnością i tego się trzymać. A resztę już wyjdzie. Gdzie tam nie ma tej świętości, gdzie nie ma moralności, gdzie ślub jaki, to wyjdzie wszystko w kartach, jak on się pojawi w tym rozkładzie, więc się mniej więcej no, na takiej zasadzie będzie to interpretowane, czy to jest kolejny trzeci mężczyzna na drodze tego głupca, który on idzie i cały się czas uczy. I teraz na tej karcie kończy się właściwie taki pierwszy etap tej wędrówki tego głupca, czyli od 0 do 6, czyli to jest taka droga, gdzie on się uczy, gdzie ma tych opiekunów i matkę, i ojca, i duchową, i babcię, bo to kapłanka to taka babcia, no i ten senior rodu, ta moralność, czyli ten kapłan. I oni go prowadzą, on się uczy jako dziecko. I teraz następna karta to będą kochankowie. I już tutaj będzie właśnie ten etap się skończył na tym kapłanie, na tej piątej karcie. Zacznie się szósta karta, czyli dzieciństwo już jest za głupcem, więc już te resztę kart będzie rozpatrywane kolejne Na etapie takiego dojrzewania, takiej młodości, takich pierwszych tych zrywów i więc one tam kolejne karty, ale pierwszą tą kartą będą kochankowie. Teraz zwróćcie taką analogię. Pierwszą kartą dla głupca był mag. Czyli to było, że tam wszystkie atuty, że to taki mistrz magii, kto pokazał mu, jak to wszystko zgrać, taki manipulant, taki też ideał takiego mężczyzny, który ma wszystkie atuty w swoim ręku, tak jak mówiłam, wszystką broń i ją wykorzystuje. To był pierwszy, którego. A teraz na drugim etapie, pierwszą kartą tego drugiego etapu, tą szóstą kartą są kochankowie. I ci kochankowie będą stawiały przed nim decyzje takie pierwsze takie wybory, trudne takie, więc o tym będę mówić, jak będę rozpatrywać tę kartę, tylko chciałam nadmienić, że to jeszcze tak sobie trzeba to łączyć, bo to jest naczynia połączone. Ja bynajmniej tak do tego podchodzę, możecie inaczej, ale ja po prostu mówię swoje doświadczenie i swoje spostrzeżenia, bo tak samo z zodiakami jest, że to też ze znakami zodiakalnymi, że to też są połączone te 12 znaków i się stykają, jeden na drugiego ma wpływ w tych domach horoskopowych. To jest tak samo tutaj z tym tarotem. No mi jest tak po prostu łatwiej, bo horoskopami się zajmuję dłużej, kartami troszkę krócej, więc łączę to, żeby łatwiej mi było pewne rzeczy skojarzyć sobie. A wy już sobie wybierzecie sami, co dla was będzie łatwiejsze. Ja mogę tylko wam podpowiedzieć, ale jeszcze swoje będziecie mieli odczucia, swoje logiczne rozumowanie i spostrzeganie tych kart. Także dziękuję wam za uwagę i do następnej karty. Do zobaczenia, kochankowie.